Hejka, to Milenka, fajnie, że jesteście. Dzisiaj nagrywamy Back to School.
Patrz!
Dobra, zaczynam wam po kolei pokazać, co mam kupione. Chodziła do klasy pierwszej B. A tutaj mamy takie coś do podpisywania z atomówek, bo to są naklejki i na tych naklejkach można coś napisać.
Tak, czyli to są na zeszyty, tak?
I z drugiej strony, a wiecie, że jest czwarta atomówka?
No, nie wiem, co to jest za atomówka. Znasz?
Bombka.
Aha.
To jest atomówek starsza siostra.
Bo ta jak już się nazywała?
Blafulka!
Brawurka, bójka i brawurka, bójka i bajka.
Aha, no dobra, no to jedziemy dalej.
I bombka.
Tu mamy już.
Teraz mamy taki zeszyt.
Czyli też jest z atomówek. O, no i dalej. Chyba wszystkie zeszyty masz z atomówek, co?
Tak.
Ten jest akurat w takiej linie. Ten jest w co? Też w linie.
W linie.
No to dawaj tutaj już to, co pokazaliśmy. Tutaj też jest z atomówek.
Kratki.
Tak, to jest w kratki.
A patrz!
Tak, ty masz ołówki, no.
Bo tutaj można sobie podglądać, że tu są linie, a tu są kratki.
Zgadza się, Milenko.
Kratki.
No.
Kratki.
O, ten taki chyba jest zły, nie?
Znaczy linie. To jest moje jojo.
On jest dobry czy zły? Ja już nie pamiętam tej bajki, ale też ją lubiłam.
A zły.
Zły jest, on czaruje, tak?
To on ma patyk i on się nazywa Dani.
Wow, ty ich pamiętasz? Dobra, dalej mamy znowu zeszyty z atomówek. Mamy ich. No trochę ich mamy.
A patrzcie!
No, ty masz kleje, tak, Cysiu.
Leje.
No, Cysia dzisiaj ma gorączkę.
Teraz śniadaniówka. Otwieramy tadam. Czekajcie, kartka nas nie interesuje.
Bo ja mam do bliżenia.
Dobry dzień masz?
No.
Cysia dzisiaj miała 38 gorączki, nie? Pierwszy dzień w przedszkolu.
Zobaczcie, zobaczcie, tak?
Pierwszy dzień w przedszkolu i już gorączkę złapała.
Zobaczcie, takie coś mamy i zobaczcie.
No.
Tu jest takie coś, zobaczcie, tu się wkłada i trzeba trafić do drugiego i możemy mieć tu jakąś kanapkę, a tu można jakieś rzeczy do kanapki.
A patrzcie na to!
Przekąskę, no. No, takie gumeczki masz, tak.
A jak nie, to tu jedna kanapka, a tu druga z czymś.
Dobrze, i to jest z takiej, nie wiem, czy to jest bajka? Czy to są takie w smyku to było, nie?
No i no takie same.
I do tego mamy właśnie taki bidon. Tak, te same są dziewczyny tutaj.
Mhm. I jest panda, koala i leniwiec.
Okej. I tutaj chyba też, nie? Panda, no.
Panda, koala i tu jest gepard i panda o jedno niżej, zebra i jakiś tam napis i już nic.
Ale nie widzimy tutaj, bo nam nie pokazujesz. Dobra, to mamy już załatwione.
I poznajcie mojego nowego konia Pipi.
Dobra, konika już znamy.
Mamy farby. Zobaczcie, jakie tu są ładne kolory. No tu są takie, ale zobaczcie na te. Nowoczesne normalnie, złoty i srebrny.
No, tutaj mamy 24 kolory aż, jest ich bardzo dużo.
Tutaj są pokazane te złote i srebrne.
No.
Dobra, teraz zaczynamy do moich ulubionych ołówków.
O.
Pieski, słodkie małe pieski. Nie wiem co to, ale to na żywo chyba śmierdzi.
No. Pokaż.
Nie wiem, to jest jakieś zwierzę.
Nie jest to skunks?
Nie, to jest skunks.
No. Dobra.
Mamy kotki i pieski. Tutaj mamy literki, M, nuty i takie krateczki.
Okej.
I tutaj jest pokazana taka firma.
Kidea, no. One są grube te ołówki i bardzo fajnie się nimi właśnie czy pisze, czy rysuje.
Ja mam takie grube. Czekajcie.
No, ty też tutaj masz te czerwone chyba, Milenko.
No.
No, tam są takie czerwone. Tu jest Milenka z tej strony, o. Właśnie Milenka lubi nimi, no ogólnie rysować czy pisać. Fajnie się je trzyma jak taką kredkę. No i tutaj są kociaki.
Tak.
Dobra. No i ołówki mamy, już jedziemy dalej. Pokazuj tam.
Dobra, teraz
Czekaj. Dobra, te ołówki już na pewno widzowie też znają. No.
kleję różne trzy
No.
gumki.
Z myszkami chyba masz, nie?
Z myszkami.
Takie zwykłe, one najlepiej właśnie gumują. O, Cysia tutaj pokazuje plastelinę, zobaczcie.
Ała! Ała!
I tu są też kolory właśnie złoty i srebrny, prawda, Cysiu? Trzymaj.
Ała!
Co zrobiłaś?
Uderzyłam się w mój paluszek.
Twój chory paluszek, no, to musisz uważać na siebie. Co tutaj dalej mamy? Przejdziemy może trochę szybciej, będziemy pokazywać. Tu są kredki. I tutaj właściwie też są, nie, tu są mazaki. Ale gdzieś tu jeszcze były kredki. Tu są kredki. Wiecie co, kupiliśmy tyle kredek, bo one były na promocji, więc nie były dużo, nie kosztowały. Tu jest zeszyt, no to tam musisz dać.
O!
Tutaj ma Milenka takie teczki.
Zobaczcie, tu jest jeszcze druga.
No. Super.
Ci, co od mama zamówiła, to oni znają bombkę.
<laughs> Okej. Milenka chciała wszystko z atomówek, no co się dało, to znalazłyśmy w internecie, a reszta to jest taka ogólna. Prawda?
Zobaczcie.
O, i kredki tutaj Bambino świecowe. I też wszędzie, zobacz, wszędzie jest ten złoty i srebrny taki dodatek, nie?
No i tu.
Tu mamy pastele.
Ale tu są wszystkie kolory tęczy ogólnie.
No, nie wiem, będziesz otwierała, czy już nie, czy...
No pokażę widzom. Zobaczcie, ile tu kolorów.
O, jak się wysuwają.
Ja chcę pobawić się Alicją.
Pięknie. No to pobaw się, pobaw się.
To jest Pipi.
<laughs> No, może się nazywać jak chcesz, nie? W zabawie. Chodź. Pokazujemy dalej. No, tutaj masz, tu sobie wybrałaś na ten. Tu sobie wybrałaś, jak będziesz miała legitymację szkolną.
Tak, otworzysz? O.
To jest taki słodki jednorożec, jakiś człowiek i serduszko i nawet jest wąż i dinozaur.
Okej, no tutaj mamy znowu farby, te są akurat akwarelowe.
Tutaj mamy jeszcze bloki. Tutaj ogólnie były takie kolorowanki. Ja je tu gdzieś mam wsadzone.
O, i one też są z atomówek, te bloki. O, zobaczcie, jaka tęcza. <laughs> O, i tu jeszcze różowe, tak? Dwa są rysunkowe, dwa są techniczne. No gdzieś miałaś tutaj, pierwsza strona właśnie była do kolorowania z każdego, ale dziewczyny już tam pokolorowały sobie, jak to dostały.
No ja to chyba wyrzuciłam.
No może, jak żeście pokolorowały, to może żeśmy już wyrzucili.
Zobaczcie, jaka creepy poppy.
O, to Milenka rysowała, no, całkiem nieźle.
Zobaczcie, co jeszcze mam. Takie bibuły.
No i tu chyba wszystko pokazaliśmy. Aha, chyba tą linijkę nie pokazaliśmy, nie pamiętam teraz, z myszkami Mini.
Aha.
Co tu jeszcze masz?
I taką plastuło.
Aha, to Marcysia plastelinę pokazywała widzom naszym. I tutaj mamy.
Teczkę.
I oczywiście z czego ona jest?
Atomówki.
Kontra zło. No, ekstra tutaj. I na koniec został ci jeszcze do pokazania, co?
Piórnik i tornister.
No to dawaj.
Czekajcie, teraz będzie piórnik.
O, Milenka się tam schyla.
Piórnik mamy taki.
Z psiakiem.
I zobaczcie, jak w środku wygląda. To się tak otwiera i tu ma takie przegródki i tu.
O, i zamknięty. Tu będziemy jeszcze musieli metki uciąć, tak?
Tu jest ten piesek.
Jest tutaj ten piesio. Będziesz mogła sobie w sumie to wykorzystać, jak będziesz chciała na coś nakleić. Milenka tak czasami wykorzystuje sobie rzeczy z metek. No i pokaż ten twój tornister. To jest ostateczna rzecz i będziemy się pakować, bo jutro już jest dzień szkoły. My dzisiaj w ogóle bardzo późno nagrywamy ten odcinek Back to School. Dawaj. Cały czas u nas się coś w sumie działo i nie mieliśmy czasu i tak przeciągaliśmy trochę. <laughs> Zobaczcie sobie chorą Milenkę. Cieszysz się, że idziesz do szkoły?
Tak, z Wiktorią.
Tak, chodzi z koleżanką z przedszkola. Pokaż jeszcze ten plecak tak z bliska. No dawaj, dawaj, dawaj.
I zobacz,
Z czym on tu jest? On jest z jednorożcami.
z pieskami, kotkami, chmurkami, króliczkami.
No, ma tutaj takie dwie kieszonki. O, tu jest taka z siatką. To akurat, o.
Tu jest... O, zobaczcie, tu jest nawet to.
Tak, no, a tutaj, pokaż, tu są przegródki.
Tutaj mamy...
O, są, no. Fajnie, nie?
I to wszystko.
A jeszcze masz gdzieś tutaj worek, właśnie, zobaczcie. Jest tutaj jeszcze worek na buty czy na strój i też jest z...
Zapomnieliśmy o... Atomówki kontra zło. Winne są jak mało kto.
Moja teczka jest full zapchana.
No, wszystko tu jest popakowane, a to są nasze atomóweczki.
Atomówki kontra zło, winne są jak mało kto.
No, już to znamy. Lubisz to śpiewać, co? Tutaj właśnie Milenka ma wszystkie rzeczy pochowane.
Jeżeli wam się odcinek podobał, to zostawcie dużo łapek w górę, zasubskrybujcie mój kanał i naciśnijcie na dzwoneczka, bo jak nikt nie naciśniecie, to dostaniecie ze termometru. To pa, widzimy się w następnym odcinku i pamiętajcie, pa pa!